Cześć, witajcie na kanale PolishRepo. Słuchajcie, jeśli ktokolwiek planuje swoje życie w Polsce, to mam wieści, które mogą zwalić z nóg. Od 7 stycznia 2026 roku, czyli w zasadzie od dzisiaj, zasady gry zmieniły się o 180 stopni. To jest prawdziwa rewolucja w przepisach, która dotknie absolutnie każdego cudzoziemca.
Zacznijmy od największego szoku. Gotowi? Koszt uzyskania karty pobytu wzrósł. I to nie trochę, wzrósł czterokrotnie. Tak, dobrze słyszycie, 4 razy. Z dnia na dzień Polska stała się po prostu 4 razy droższa.
Spójrzcie tylko na to porównanie. To mówi samo za siebie. Po lewej stronie mamy to, jak było kiedyś. Takie wiecie, skromne 100 zł za wniosek papierowy. A po prawej? No cóż, nowa cyfrowa rzeczywistość. 400 zł. To nie jest podwyżka, to jest przepaść. Dobra, wejdźmy w to głębiej, bo trzeba wiedzieć, że tu nie chodzi tylko o pieniądze. W ogóle. Zmienił się cały, ale to cały system. Ten stary papierowy świat, cóż, właśnie odszedł do lamusa. I to jest, moi drodzy, gwóźdź do trumny dla starych zasad. To, co tu widzimy, to nie jest jakaś sugestia. Wnioski papierowe nie są już tylko niezalecane. One prawnie nie istnieją. Zgodnie z nowymi przepisami, jeśli ktoś złoży taki wniosek, to jest tak, jakby nigdy nic nie złożył. Koniec i kropka. No i tu dochodzimy do pytania, które chyba wszystkim ciśnie się na usta. Po co to wszystko? Skąd taka nagła i, no nie oszukujmy się, bolesna zmiana?
Dokładnie. Dlaczego tak drogo? I dlaczego tak z dnia na dzień? To jest pytanie, które spędza sen z powiek każdemu, kto próbuje ułożyć sobie życie w Polsce.
No dobrze, a co na to rząd? Oficjalne tłumaczenie jest takie, że to wielki plan naprawczy, modernizacja. Te wyższe opłaty mają niby sfinansować szybszy, bezpieczniejszy i w pełni cyfrowy system. Mówi się o zatrudnieniu 250 nowych urzędników, co ma skrócić czas oczekiwania o, uwaga, 30%. W teorii ma to być koniec papierologii i niekończących się kolejek.
Brzmi nieźle, prawda? Ale jak to zwykle bywa, diabeł tkwi w szczegółach. Zobaczmy więc, jak ten nowy, wspaniały cyfrowy świat wygląda w praktyce. Jakie są te nowe zasady gry?
Sercem całego tego nowego systemu jest coś, co nazywa się moduł obsługi spraw, w skrócie MOS. I teraz wszystko musi iść przez niego. Krok pierwszy. Trzeba założyć konto. Krok drugi. Zdobyć podpis elektroniczny i to jest ważne. A potem już z górki. Skanowanie wszystkich papierów i wysyłka online.
I tu właśnie, jak to się mówi, zaczynają się schody. Bo to nie jest tak prosto. Spójrzcie, tu widać te wszystkie ukryte koszty i techniczne pułapki. To nie jest tylko 400 zł opłaty. Do tego trzeba doliczyć koszt kwalifikowanego podpisu elektronicznego, a to jest kolejne, powiedzmy, 300 zł. Do tego dochodzą zupełnie nowe, obowiązkowe formularze. A i jeszcze trzeba zeskanować każdą, ale to absolutnie każdą stronę paszportu.
Myślicie, że to koniec? Nic z tego. Spójrzmy na tę tabelę. Podwyżki dotknęły nie tylko kart pobytu. W górę poszły też opłaty za zezwolenia na pracę i to znacznie, a nawet za wizy. Krótko mówiąc, całkowity koszt legalnego startu w Polsce poszybował w kosmos.
A jakby tego było mało, mamy też zmianę, która uderza w konkretną grupę. Od 1 grudnia zeszłego roku obywatele Gruzji stracili dostęp do uproszczonej procedury oświadczeń. To dla wielu osób z tego kraju oznacza koniec łatwiejszej, szybszej ścieżki do podjęcia pracy.
Okej, czyli rząd obiecał nam szybkość i sprawność. Pieniądze poszły w górę, wszystko jest online, ale jak wygląda rzeczywistość? Co się dzieje z ludźmi, którzy są teraz w środku tego procesu? Czy faktycznie jest lepiej?
No niestety, rzeczywistość maluje się w ciemniejszych barwach. To, co widzimy, to zjawisko, które można nazwać biurokratycznym limbo. To jest taki stan, w którym człowiek utknął. Czeka w nieskończoność na decyzję, nie może podróżować, nie może nic zaplanować. Po prostu zawieszenie.
I teraz uwaga, bo to jest chyba najważniejsze i najbardziej szokujące. Mimo że mamy nowy, drogi system, urzędy wcale nie muszą spieszyć się z decyzjami. Oficjalnie z powodu ogromnych zaległości zawieszono ustawowe terminy na załatwienie spraw. I to aż do 4 marca 2026 roku. To nie jest plotka, to jest oficjalna informacja.
A żeby zobrazować, jak to wygląda, spójrzmy na tę oś czasu. To prawdziwy przykład. Ktoś składa wniosek w kwietniu 2024. Mija rok, mija półtora, mamy styczeń 2026. I dalej nic, żadnej decyzji. Prawie 2 lata czekania. Przez cały ten czas taka osoba jest praktycznie uwięziona w Polsce.
A za tymi liczbami i datami kryją się prawdziwe ludzkie dramaty. Posłuchajcie tego cytatu znalezionego w sieci. Nie mogłem pojechać na pogrzeb babci, bo utknąłem czekając na kartę. To łamie serce. To pokazuje, że to nie jest tylko jakaś tam niedogodność. To są realne tragedie.
Dobra, wiem, to wszystko brzmi strasznie i skomplikowanie. Łatwo się w tym pogubić. Dlatego właśnie przygotowaliśmy taką ściągawkę. Esencję tego, co absolutnie trzeba wiedzieć, żeby jakoś się w tym wszystkim odnaleźć i przetrwać.
No to jedziemy. Oto poradnik przetrwania na rok 2026. Po pierwsze, wszystkie wnioski bez wyjątku idą online przez system MOS. Po drugie, papierowe wnioski lądują w koszu, są nieważne. Po trzecie, w budżecie trzeba zaplanować 400 zł plus koszt e-podpisu. Po czwarte, używamy tylko i wyłącznie nowych, zaktualizowanych formularzy. Po piąte, skanujemy wszystko, włącznie z każdą pustą stroną paszportu. I po szóste, chyba najważniejsze, trzeba uzbroić się w cierpliwość. Terminy są zawieszone, więc czekanie będzie długie.
I to wszystko prowadzi nas do takiego jednego fundamentalnego pytania na koniec. Mamy w pełni cyfrowy, nowoczesny system, za który płacimy 4 razy więcej, ale jednocześnie mamy zawieszone terminy i biurokratyczne limbo. Czy Polska stworzyła więc nowoczesne ułatwienie, czy może po prostu droższą i bardziej skomplikowaną pułapkę? Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach, bo to jest temat, który naprawdę wywołuje emocje. Dzięki wielkie za uwagę. Jeśli ten materiał okazał się pomocny, to będzie super, jeśli zasubskrybujecie kanał PolishRepo. Będziemy trzymać rękę na pulsie. Do zobaczenia.